Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Marcin Podlacki, a my rozpoczynamy nasz popołudniowy program giełdowy, zamknięcie GPW 16:40 na zegarach, a nawet spóźniłem się około 30 sekund, a to dlatego, że nie mogłem dojść do siebie po posiedzeniu, podczas którego pan Adam Glapiński opowiadał o tym, co będzie się działo w polskiej gospodarce, najprawdopodobniej jak zmieniają się projekcje, co ostatecznie mogą przynieść kolejne miesiące i czy musimy się bać, czy może niekoniecznie. To będziemy sobie jeszcze dziś omawiać. W każdym razie już tak odrzucając na bok wszystkie żarty, no generalnie doniesienia raczej pozytywne dotyczące choćby samej projekcji inflacji, która ostatecznie może nie będzie aż tak wysoka, jak pierwotnie zakładano i jeżeli chodzi o szczyty z najbliższych tygodni, być może nie dojdziemy aż do prawie że 20%, tylko zatrzymamy się nieco niżej. To tak jeszcze w ramach krótkiego komentarza. Witam wszystkich na czacie. Radosław, Paweł, Dariusz, Słodowy, Łukasz, Tomek, Wasabi, Adam, Midas i pozostali widzowie. Rozpoczynamy zamknięcie GPW od krótkiego podsumowania tego, co dzisiaj na rynku się działo. A nie działo się w sumie zbyt wiele. Obserwowaliśmy atak na 1900 punktów, no i później udało się ten poziom pokonać. To już w porannych godzinach pierwsze ataki obserwowaliśmy i to skuteczne. No i ostatecznie to 1910 punktów nam te wzrosty zatrzymało, a w końcówce sesji oddaliśmy dużą część z wzrostu, który został dziś wybudowany i praktycznie wróciliśmy do poziomu odniesienia. Byliśmy poniżej 1890 jeszcze tuż po godzinie 16, a w tej chwili udało się kilka punktów odrobić i po raz kolejny są realne szanse na to, że bliżej 1900 punktów będziemy dziś na zamknięciu sesji. W momencie, gdy ustabilizowała się już nieco ta zmienność, także w Stanach Zjednoczonych, tam utrzymujemy mniej więcej półprocentowe wzrosty, jest realna szansa na to, że również właśnie mniej więcej półprocentowy wzrost na zamknięciu będziemy obserwować na wig20. Asseco Poland liderem wzrostów, tutaj 3,8% na plusie.
Dobra sesja dla głównych banków: PKO plus 2, PKO BP plus 1,7%, 1,7% nad kreską Kruk, Kęty 1,5 i 1% na plusie PZU, a liderem spadków walory Jastrzębskiej Spółki Węglowej, które dziś przez moment, owszem, no drożały o ponad 1%, ale ostatecznie te wyższe pułapy nie zostały utrzymane i wróciliśmy do punktu bazowego, który miał miejsce bezpośrednio przed informacją o tym, że udało się dogadać ze związkowcami i ustalić ostateczną wartość podwyżek, ostateczną kwotę, która ma zostać przeznaczona na podwyżki od 1 stycznia 2023. Ustalono właśnie zwiększenie budżetu na pensję o 15% z kawałkiem. 1,5% traci dziś Pepco, tutaj nieudana próba ataku na rejony powyżej 44 zł. 1% traci Cyfrowy Polsat, kilka dziesiątych na minusie PKN Orlen. Po ostatnich nieznacznych wzrostach przydarzyła się tutaj nieznaczna korekta. A patrząc już nieco, nieco szerzej na parkiet główny, tutaj Fastfin plus 30, 17% nad kreską Games Operators, DataWalk plus 15, Best 12 i Brand 24 z 11% wzrostem. Liderem spadków LES, słabiej radzą sobie także walory IBSM, Ełko, Tibul oraz Warimpex, PKO i PKO BP z najwyższymi obrotami, choć te obroty dziś również niezbyt wysokie. Mówię również, bo to nie pierwsza taka sesja w ostatnim czasie. Raptem pół miliarda złotych w tej chwili wybiło na liczniku wig20, 689 milionów na WIG-u. To będzie łatwa w sumie kalkulacja, jeżeli te obroty zostaną do 16:50 utrzymane, o ile obroty nam w samej końcówce sesji wzrosną. Jeżeli chodzi o szeroki rynek, poza półprocentowymi wzrostami na głównych indeksach w Stanach Zjednoczonych obserwujemy spadek o 0,3% na dolarze, tam okolica 4,41 na kursie. Na euro mamy wzrost o 0,2 i 4,75. 2,2% traci ropa WTI, która spada do rejonu poniżej 77 właśnie dolarów za baryłkę. Złoto traci 0,1, a Bitcoin 1,5% pod kreską, więc dziś ta korelacja z sektorem technologicznym w USA nie zostaje utrzymana. wig20 jeszcze w samej końcówce handlu notuje cofnięcie już tylko 0,3% nad kreską, no i maleją szanse na zamknięcie w rejonie 1900 punktów, no ale jeszcze 4,5 minuty do 16:50. Poczekajmy, może coś tutaj jeszcze się zmieni i wydarzy. Midas wita wszystkich z pięknie zaśnieżonej Krynicy. No to w sumie to bardzo duże, bardzo duże zazdrość z mojej strony, no ale z drugiej strony bezpiecznej jazdy, bezpiecznego szusowania po stoku dla Ciebie, być może dla znajomych, dla całej rodziny życzę, a ja też sobie gdzieś tam odbiję w wolnej chwili. Sprawdzam tutaj jeszcze, co piszecie, drodzy widzowie, na czacie.
Właśnie to jeszcze komentowane są słowa pana Glapińskiego. No właśnie, może też jeszcze o nich przez chwilkę powiem. W kwestii tego dodatkowego, albo w kwestii przedłużenia wakacji kredytowych było kilka słów. No i tutaj nikt niczego nie wyklucza, ale ostatecznie pan Glapiński powiedział, że jeżeli projekt no, będzie położony na biurku, no to będzie się mógł wtedy bank zastanawiać, co z tym fantem zrobić. Rada Polityki Pieniężnej też będzie dywagować, ale na ten moment nie ma żadnych tutaj informacji w tym temacie dodatkowych, co też myślę, że akurat tutaj było dobrym czynnikiem, pozytywnym impulsem dla banków. W kolejnej jeszcze kwestii. Nie zamykamy cyklu podwyżek, a przestrzeń na obniżki, no tutaj jeszcze trzeba zostawić sobie pewnego rodzaju margines i maj, czerwiec to będzie ten czas, kiedy być może będzie można powiedzieć nieco więcej na temat potencjalnych obniżek, no ale też no, patrząc tak już po kolei to wszystko układając, no to jednak żeby mówić o obniżkach, no to najpierw trzeba właśnie zamknąć ostatecznie cykl podwyżek. Pewnie przyjdzie pora na jeszcze kilka miesięcy ostatecznie jakiejś stagnacji, utrzymywania poziomów, a następnie spadek, bo teraz mimo, że jesteśmy już po kilku z rzędu miesiącach bez podwyżki stopy procentowej, no to jednak cały czas jeszcze jest gdzieś tam ten margines w przypadku, w którym inflacja wymknęłaby się spod kontroli, czego nie zakładamy, że właśnie do tych podwyżek wrócimy. Bank Centralny, tutaj zacytuję, nie zamyka oficjalnie cyklu podwyżek stóp procentowych ze względu na niepewność dotyczącą danych o inflacji za styczeń i luty. Natomiast o to, kiedy może się pojawić przestrzeń do obniżek stóp, warto będzie pytać w maju, czerwcu. Tak uważa prezydent BP. My nawet nie zamykamy cyklu podwyżek. Oficjalnie, formalnie nie zamykamy cyklu podwyżek. Zapowiadaliśmy, że do końca lutego tego na pewno nie zrobimy, bo styczeń i luty są pewną zagadką, są pewnym niepokojem, jak te podwyżki cen administrowanych ostatecznie zostaną zrealizowane. Zostawiamy sobie furtkę, żeby nawet podwyższać stopy, powiedział pan Glapiński podczas konferencji prasowej. No to też jest taka kwestia w tym roku, że jeszcze nie znamy konsensusu tak naprawdę. Nie wiemy, może konsensus już pewnie jakiś jest, ale nie znamy przynajmniej szacunkowych danych z GUS-u, jak ta inflacja może wyglądać teraz, no, choćby nawet za styczeń. I to będzie bardzo ciekawe w sumie tak naprawdę, czy realnie tutaj właśnie ten styczeń, luty przyniosą ostatecznie wzrost cen, a jeżeli tak, to jaki w ujęciu rokrocznym. Widać, że zagraniczne fundusze wychodzą z WIG20 przy każdej podbitce, pisze tutaj Marek. No, wypadałoby też w razie czego mieć jakieś, no, można powiedzieć, komunikaty, które by te słowa potwierdzały, bo w przypadku wielu podmiotów fundusze posiadają powyżej 5% udziału w akcjonariacie, no i wtedy stosowny komunikat powinien być właśnie wysłany do giełdy i później opublikowany w formie SP.
Ale też no, nie zawsze to jest 5%. Jeżeli to jest poniżej 5%, no to jak najbardziej można po cichutku wychodzić, czy ewentualnie dokładać swoje pozycji bez konieczności informacji. Fundusze tylko raz na kwartał muszą informować o zmianach w portfelach, no ale to do końca kwartału jeszcze trochę czasu nam tutaj zostało. Chyba ostatnio Ameryka naszej giełdzie papierów wartościowych wyjątkowo szkodzi, pisze Grzesiek. No, nie wiem, czy tak wyjątkowo akurat szkodzi, natomiast uważam, że no brakuje tego motoru napędowego, co by nie mówić, bo Stany Zjednoczone, patrząc choćby na S&P, to tutaj brakuje mniej więcej 1,5% do lokalnego szczytu. No a patrząc nawet choćby na lokalny szczyt na wig20, no to u nas brakuje ponad 3%, no więc tutaj dysproporcja jest jednak duża. To ta kolejna kwestia. Żadna ze spółek wig20 nie ma 100 milionów obrotów. Rzeczywiście, PKO liderem 82 miliony raptem. Może o 17 tutaj się wpiszemy w ten, przynajmniej ta jedna spółka, tylko PKO do 100 milionów dobije, ale na ten moment to jeszcze duży dystans. Szoper, czy to dobry moment na zakup, czy jeszcze czekać na przebicie 30,50? Generalnie przebicie poziomu okolicy 30 zł znacznie zwiększy prawdopodobieństwo dalszego wzrostu, no ale z drugiej strony też ta premia będzie nieco mniejsza, bo na wyższych pułapach kurs tutaj będziemy sobie do portfela dobierać. Już te rejony w okolicach teraz 26, 7, 8 zł były bardzo ciekawe, interesujące. No a czy ostatecznie przebije, zobaczymy. Ostatnie dni to wzmożone obroty, co może i to jeszcze przy wzrostach, co może sugerować, że rzeczywiście kurs przygotowany do mocniejszego oderwania się od tych historycznych dołków, ale też pamiętajmy o tym, że pewnie jeszcze czasu trochę będzie na to, żeby wsiąść w walory, bo patrząc na skalę tej przeceny, wydaje się, że jeżeli wzrosty nastąpią, no to ostatecznie nie zatrzymamy się tu ani przy 30, ani przy 35, tylko może nawet przy 40 paru złotych. Tutaj Sławek pisze, że kupował Shopera po 26,40, no to całkiem niezła cena, blisko lokalnych dołków. Sprawdzam tutaj jeszcze, co piszecie na czacie. Patrząc na giełdy, wygląda, jakby była jakaś cisza przed burzą, pisze Oliver Welke na czacie. No coś w tym jest. Daje się wyczuć, prawda, drodzy widzowie, taką niepewność, obserwując te notowania, że w sumie no, ciężko byłoby tak naprawdę, jeżeli ktoś, nie wiem, rozgrywa pozycję na kontraktach, traduje sobie, czy jakimś dużym kapitałem inwestuje, no nie wiem, w spółki z wig20, ciężko byłoby tak po prostu sobie zainwestować i odejść od komputera, będąc przekonanym, że nawet jeżeli nie pójdzie w tym kierunku, w którym się chciało, to ostatecznie nic złego się nie wydarzy, bo cały czas jest odczuwalna ta niepewność i tutaj wszystko może się tak naprawdę, co by nie mówić, wydarzyć. No dobrze, to byłoby tyle, jeżeli chodzi o takie szybkie podsumowanie. Też trochę podyskutowaliśmy sobie na czacie. Z takich jeszcze informacji od razu powiem, żeby nie zapomnieć, a mamy prawie 500 osób. To nie ostatni program na dziś, jeszcze o 17 godzinie i 30 minut, 17:30 także się słyszymy. Wszystkie szczegóły na facebookowej grupie Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj i z takich ciekawszych rzeczy dziś jedna z osób otrzyma koszulkę inwestora.
Ale to wszystko na facebookowej grupie jest opisane. Nie chcę zdradzać tutaj zbyt wielu szczegółów. O wszystkim będziemy mówić jeszcze później. Dobrze, zostawmy na razie notowania, wrócimy po godzinie 17. Zobaczmy, co słychać na parkietach europejskich. Tutaj, owszem, kolor zielony dominuje, ale też nie brakuje indeksów, które ostatecznie tu tracą na wartości. Na początek może te mocniejsze, ICEX plus 2,15, CAC, francuski indeks plus 1%, czeski PX również, DAX około 80. Było dziś lepiej, bo testowaliśmy 15 600 punktów, zostało no kilka dziesiątych w dół zjechaliśmy generalnie. Sam wig20 zyskiwał 0,47% na godzinie 16:50, a więc jeszcze nieco podbiliśmy do okolicy 1900 punktów. Zobaczymy, jak będzie na zamknięciu. Na ten moment zagranica nic specjalnie tutaj nam nie sugeruje, nic specjalnie też nie sugerują nam kontrakty terminowe na wig20, no bo tutaj mamy 200 sztuk, praktycznie po 200 sztuk po każdej cenie na kupnie i na sprzedaży, na kupnie 37 zleceń, na sprzedaży 29. Teoretyczny kurs zamknięcia na poziomie podobnym do tego, który obserwowaliśmy o 16:50, no więc wydaje się, że tutaj żadnej luki raczej byśmy nie oczekiwali ani wzrostowej, ani spadkowej, a jeżeli ona się pojawi, to raczej niewielka. No dobrze. Inwestor indywidualny handlujący dużymi kwotami na wig20 powinien, tutaj już uproszczę, załatwiać się z komputerem, pisze Pantry. No, dopowiem, że niekoniecznie trzeba z komputerem, bo można sobie równie dobrze zainstalować aplikację na swoim telefonie i właśnie dokonywać transakcji przez aplikację. No wtedy załatwianie właśnie tych potrzeb, o których tutaj jeden z widzów pisze, byłoby nieco łatwiejsze, bo z komputerem no najczęściej, gdyby chciało się trzymać i monitor, i jeszcze komputer stacjonarny, no to dwie ręce byłyby zajęte, a to pewne rzeczy tutaj komplikuje. Tutaj Marcelino też chwali się swoimi przygodami porannymi, no to zachęcam, tutaj na czacie można sobie przeczytać. Ja już nie będę wszystkiego przytaczał na antenie. Grzegorz pisze, czekam na jakiś przełom, kontrakty na giełdzie australijskiej, Cox na australijskiej giełdzie po $350 i rośnie, perspektywy dla JSW do 2029 stabilnie, a kurs dołuje, JSW ma więcej gotówki niż wycena. To wszystko prawda, tyle że, no właśnie, tyle, że jest tutaj o tyle problem, że cały czas ten rynek jest niepewny i też inwestorzy, no patrząc na tę jednak sporą zmienność i na to, że każdy pojedynczy komunikat może decydować o wzroście, spadku 5% w górę, 5% w dół, to są niepewni i jakby nie chcą tak ślepo inwestować w walory, ale tutaj dla mnie przełomowe w sumie było to, że w momencie, gdy pojawiła się informacja o nadzwyczajnym podatku od spółek właśnie, gdzie tym produktem głównym jest węgiel, walory spadły na zamknięciu, było to prawie 12%. Kolejnego dnia, w zasadzie jeszcze tego samego dnia, kiedy te informacje zostały zdementowane, no to kolejnego dnia spodziewaliśmy się powrotu przynajmniej do punktu bazowego, a nawet w ramach euforii jeszcze wyższych pułapów, a tymczasem tylko połowa z tego spadku została odrobiona i to na początku sesji, a później oddawaliśmy nawet te połowiczny wzrost, to było wtedy plus 6%, co realnie pokazało, że teraz, tu i teraz w krótkim terminie walory są po prostu słabe i na jakąś mocniejszą postawę trzeba będzie jeszcze chwilę poczekać. Teraz ta kolejna informacja o dogadaniu się, co prawda to dogadanie wiąże się ze sporym kosztem dla spółki, ale jednak lepiej się dogadać w mojej opinii niż tutaj się procesować. No i to też tylko na chwilę dało tutaj perspektywy wzrostowe dla walorów, co nie wróży dobrze. Oczywiście w krótkim terminie, bo patrząc szerzej, JSW i generalnie cały sektor węglowy wyglądają cały czas dobrze. Patrząc na sam wig20, nie ma specjalnie co komentować, nic wielkiego nam się nie wydarzyło, poza tym, że 1900 jak na razie poziomem nie do przejścia, mimo że udało się dziś pokonać, to tylko na chwilę. No i przy tych niskich obrotach nie było większego problemu z tym, żeby właśnie tutaj no, żeby ten poziom zbijać. A jaka koszulka i dlaczego Hodor? Nie wiem, o co chodzi z Hodorem, to nie Hodor, tylko Łukasz. Łukasz jest fundatorem tej nagrody. Szwagier Miras, to do Ciebie mówię teraz i możesz sobie sprawdzić tutaj na YouTubie, bo wrzuciłem nawet zdjęcie, gdzie przymierzyłem, bo otrzymałem dwie koszulki. Dwie koszulki, jedna zostaje dla mnie, bo na pewno bym się jej nie pozbył, a druga będzie dzisiaj dla jednego z widzów w programie na żywo, więc no może akurat w tej koszulce jeszcze inwestowanie będzie nieco łatwiejsze, przyjemniejsze, lepsze. Zobaczmy kilka walorów na wykresie. Polimex idzie chyba po nowe ATH, to od góry tak zobaczymy. O tej spółce pisze Radosław na czacie, już włączamy Polimex Mostostal, który no dziś bardzo mocny wzrost też po komunikacie, plus ponad 10%, 5,50 na kursie, natomiast tutaj do ATH jeszcze daleka droga, bo przypominam, że ATH to no, poziomy powyżej 500 zł jeszcze z 2007 roku, choć dla nas oczywiście tutaj takim ważniejszym pułapem będą te szczyty, które obserwowaliśmy no, mniej więcej gdzieś tutaj w okolicach 2017 roku, w lutym wtedy był to szczyt w okolicach 17 zł i z kawałkiem. To był ten taki ważniejszy poziom sprzed 5-6 lat. No a ostatnimi czasy przy 6 zł nam się te wzrosty zatrzymywały. Tym razem ponownie tutaj przy 6 zł się zatrzymaliśmy w połowie stycznia i po korekcie wydaje się, że nie ma już śladu, a kurs notował dynamiczne dziś wzrosty, które ostatecznie nie były stłumione i na zamknięciu będzie pewnie ta okolica 5,50 utrzymana, a nawet jeżeli udałoby się zamknąć dzień na sesyjnym szczycie, no to niewykluczone, że jeszcze jutro, przynajmniej z rana, będziemy ten ruch wzrostowy kontynuować. 6 zł to oczywiście zasięg wzrostów, no i tutaj patrząc na RSI, miejsce do wzrostów na ten właśnie poziom jeszcze jak najbardziej tutaj jest. Warto dodać, że przy tych sesjach spadkowych kurs no nie notował zbyt wysokich obrotów, co jest dobrym sygnałem pokazującym, że to prawdopodobnie była tylko i wyłącznie korekta. No jako że przy sesjach wzrostowych obserwujemy zdecydowanie wyższe wolumeny, to sugeruje, że no najprawdopodobniej tutaj paliwa do wzrostów w tym baku jeszcze co nieco tutaj przynajmniej pozostało. No dobrze, zobaczmy może jeszcze na jakiś jeden podmiot.
Próbuję tutaj wyszukać na czacie. Pierwszy, który zobaczę, o którym pisaliście, no to od razu będzie tutaj przeanalizowany. Ok, Paweł pisze o Onde, już wrzucam na wykres. I Paweł przy okazji pisze tak, zaskoczenie sesji Onde. Od dawna było wiadomo, że będzie 700 milionów, a doszły pozytywne informacje ze spółki i Erbudu. No dziś Onde rzeczywiście z nie najlepszą postawą, kilka procent pod kreską, mimo że mieliśmy nawet 15,80 na kursie, a więc to był poziom, który stanowił o niemałym wzroście, bo to było jakieś 4, 5 ponad procent nawet na plusie, więc spora amplituda, różnica między minimum i maksimum w trakcie dzisiejszych notowań. Kurs nie radzi sobie z tą okolicą 16 zł. Niemniej tutaj oczywiście niewykluczone, że nie będziemy tego podmiotu w krótkim terminie pokonywać, wyłamywać, bo owszem, no, są problemy, na tym wysokim poziomie jesteśmy przecież po prawie 60% wzroście i to w zasadzie od połowy stycznia, to nie jest mało, no ale ewidentnie tutaj jeszcze walor na wybicie tego poziomu nie jest gotowy, co oczywiście nie wyklucza tego, że w krótkim terminie będziemy się wspinać na poziomy nieco wyższe. Zobaczmy na Pepco. Może jeszcze zdążymy jedną spółkę przeanalizować. Dziś ciekawa sesja, bo jeżeli sobie spojrzymy na wykres, utrzymywaliśmy rejony 44 zł, 43,80 może, praktycznie do godziny 13:30, jeszcze właśnie o 13:30 mieliśmy 43,80 na kursie, no ale później w drugiej części handlu przyszło pora na oddawanie, spadliśmy o 2% i na zamknięciu będzie to okolica 43 zł. Nie jest to oczywiście jeszcze jakikolwiek problem dla walorów, bo tutaj wybiliśmy górne ograniczenie kanału konsolidacyjnego przy 42 zł. Natomiast pojawiły się problemy przy 45, przy tym też oporze tutaj, który na wykresie mamy zaznaczony. 45 to jest opór, który jest, wydaje mi się, powinien być nieco słabszy niż ten w okolicy 42 zł. Niemniej cały czas uważam, że tutaj jest to wybicie tego pułapu jest jak najbardziej możliwe, a najbliższym takim ważniejszym nawet poziomem jest okolica lokalnego szczytu z marca 2022 w rejonach 48 zł. Tak jak się spodziewałem, nie mamy specjalnych ruchów na wig20 między 16:50 a 17. Obroty wzrosły około 20%, bo mamy 608 milionów złotych, co jest poziomem bardzo niskim. Co by nie mówić, 806 na WIG-u, 0,5% wzrósł wig20, a więc nieznaczna luka wzrostowa w samej końcówce sesji, niecały 1 punkt, jeżeli dobrze liczę. 1900 nieobronione, no niemniej i tak jest dobrze, bo tuż po 16 byliśmy jeszcze jakieś 7 punktów niżej, poniżej 1890. Na sesyjnym szczycie New Connect Index plus 37 setnych, dobra postawa mWIG-u 40, indeks zyskał aż 1,57%. Asseco Poland liderem wzrostu plus 4,5%, zamknięcie na sesyjnym szczycie. Bardzo dobrze radzą sobie walory, które no, nadają się, co by nie mówić, do portfela, ale raczej średnio długoterminowego, niekoniecznie pod spekulację.
Dobra sesja dla głównych banków, dla walorów z firmy Kruk, PZU i Kęty również z ponad 1% wzrostem, a zawiodły najmocniej walory JSW, które straciły ponad 3% i wróciliśmy do poziomu bazowego w zasadzie sprzed wybicia, który był testowany w drugiej części wczorajszej sesji, bo w samej końcówce otrzymaliśmy przecież informację o tym, że ostatecznie udało się dogadać ze związkowcami. Fastfin liderem wzrostów plus 30, Games Operators kolejna mocna sesja plus 16, DataWalk plus 16, nawet nie wiem, co tutaj się wydarzyło, że ten kurs tak mocno nam wzrósł, niemniej rozmawialiśmy niejednokrotnie o walorach DataWalk i o tym, że w krótkim terminie spekulacyjne odbicie jest jak najbardziej możliwe, choć lokalne dołki, na których kurs może jak najbardziej w szerszym kontekście spocząć, zdecydowanie jeszcze niżej wyznaczone niż te, od których w ostatnim czasie odbijaliśmy. No niemniej bardzo dobra sesja, podobnie też dla Artifex Mundi czy Best, te spółki zyskiwały po 12%. PKO 92 miliony złotych obrotu to lider, a więc nie udało się poziomu 100 milionów złotych przekroczyć dzisiaj na żadnej spółce. Jeżeli chodzi o mWIG40, liderem wzrostów DataWalk właśnie plus 16, LiveChat plus 6, a więc no, dwóch tutaj niekwestionowanych liderów. Choć obroty dziesięciokrotnie niższe na walorach DataWalk, ale patrząc na to, na jakich poziomach się znaleźliśmy, no to najbliższe sesje przyniosą na pewno wyższe obroty. Myślę, że tutaj spokojnie będziemy ten poziom 2 milionów pokonywać. Plus 4 Alior Huge z 3% wzrostem i równiutko na poziomie 25 zł. Cały czas walczymy z tym poziomem oporu, no ale no na pewno teraz po publikacji raportu, już po informacji tej negatywnej o odpisach wliczonych i mimo to i tak, i tak te wyniki są bardzo dobre w porównaniu z poprzednim rokiem. Wydaje się, że no, okoliczności rynkowe w tym momencie są najbardziej sprzyjające, żeby ten lokalny opór właśnie w okolicach 25 zł pokonać. Choć tutaj cały czas ta podaż jest bardzo duża i popyt jak na razie jest nie na tyle mocny, żeby poradzić sobie z tą okolicą 25 złotych. ING Handlowy, XTB i Grupa Azoty z ponad 2% wzrostem, no a zawiodły nas walory Bumech, które straciły 2%, Bogdanka 1,3%, no generalnie cała węglówka dziś nie radziła sobie najlepiej. W SWIG-u z kolei mamy tutaj w czołówce wzrostu walory Polimex, Mostostal plus 11, zamknięcie na szczycie 5,48,5, jeszcze nawet zlecenia po stronie kupna zostały, więc tak jak powiedziałem, jutro zakładamy kontynuację i ruch w kierunku 6 zł. Erbud plus 6, Lubawa 5,4 na plusie, 2,53, a więc no tutaj tak od bandy do bandy między 2,3 a 2,6, 2,7 ten kurs nam w ostatnim czasie skacze. Niemniej patrząc na wysokość obrotów i patrząc też raczej na perspektywy krótkoterminowe, nie widzę tutaj jakiegoś istotnego zagrożenia, które miałoby doprowadzić do wyłamania tej okolicy 2,30 dołem. A skoro mamy tutaj może nie gwarancję, ale dużą dozę prawdopodobieństwa, że nie będzie wiele gorzej niż właśnie jest, a może być to jakaś taka premia, patrząc na choćby potencjalną eskalację konfliktu, no to Lubawa wyrasta nam na taką jedną z ciekawszych spółek, mimo wszystko na krótki termin. Vercom plus 5, ML System 4, Śnieżka również 4 i Sygnity także 4% na plusie. Zawiodły walory BNP Paribas Polska minus 4%, Onde minus 2,8%, Archicom minus 2,7% i Sanex 2,4% pod kreską. Tutaj bronimy 20 złotych. A na parkiecie newconnect dziś te obroty nieco niższe niż w ostatnim czasie. Sundragon liderem plus 7% i 2,3 miliona złotych, Olim plus 5,7 z 1,20 i kilka groszy. Kurs w ostatnich sesjach nam odbija, to chyba dwie sesje wzrostowe teraz, dzisiejsza, wczorajsza. Milton Essex minus 2,3% na plusie, Grafen V plus 31, Creative Forge Games 11, Thermoex plus 20, a Bean minus 12% po niepokojącej informacji z Chin, ale to sobie już przeanalizujemy na spokojnie w naszym programie, który już o 17:30 się zaczyna. Niepokojące informacje dla firm działających właśnie w sektorze fotowoltaiki przede wszystkim. Zeneris plus 4,5, Apis 5,6, kilkanaście procent na plusie, Sonka, Emplocity czy CodeAddict. W Stanach Zjednoczonych, teraz tak patrzę, wzrosty nam nieznacznie wyhamowały, już tylko 0,3 na plusie S&P 500, Nasdaq 0,35, 2,4% traci ropa WTI, a więc sytuacja się tutaj nieco, nieco pogarsza. Może i dobrze, że nasza sesja już się zakończyła, bo tutaj pewnie byśmy mieli pewne problemy z utrzymaniem tych rejonów kilka punktów nad kreską, z którymi mieliśmy do czynienia na zamknięciu sesji. Ok, DataWalk, wirtualna inteligencja, sztuczna inteligencja, dlatego jest hype, pisze jeden z widzów. No o sztucznej inteligencji może dziś nieco więcej porozmawiamy, bo ta w ostatnim czasie jest coraz taka bardziej modna, powiedziałbym, na świecie. Różne spółki zaczynają konkurować. Między innymi powstało takie urządzenie, które zbierało wiele, wiele przeróżnych właśnie, przeróżnych danych i teraz no, w zasadzie mamy urządzenie tak zwany czat, który może nam odpowiedzieć na wiele pytań i dodatkowo jeszcze w zasadzie może stać się takim naszym towarzyszem. No, powiem nieco więcej, pewnie wiele osób wie, o co chodzi, ale może nie wszystkie, powiem nieco więcej później i to też może być szansa właśnie dla spółek w kontekście, dla spółek, które jakkolwiek no, pracują nad rozwojem sztucznej inteligencji. WIG-Info liderem plus 4,6%, WIG Budownictwo 2% na plusie. Na WIG-Info zwróćmy uwagę, bo to może być właśnie ten indeks bardzo grzany w krótkim terminie. Już jest, ale może być w dalszym ciągu i powinien być w dalszym ciągu. WIG Media, banki 1,7 na plusie, natomiast zawiódł najbardziej nas dziś WIG Paliwa, który stracił 0,4 i WIG Górnictwo tutaj 0,1 pod kreską, mimo słabej postawy węglówek.
Walory KGHM radziły sobie całkiem nieźle, przez co też ten spadek jest ograniczony. Dobrze, to tyle na teraz. Bardzo Wam dziękuję, drodzy widzowie, za obecność w programie. My słyszymy się tutaj na Comparic jutro od godziny 8:45 oczywiście, od samego rana. Natomiast zapraszam na 17:30. Wszystkie informacje na facebookowej grupie, zapraszam na live i będzie to nieco więcej czasu na to, żeby porozmawiać sobie o no, różnych ciekawych rzeczach. To tyle. Bardzo dziękuję za Waszą obecność. Pozdrawiam i do usłyszenia.